Hej, z tej strony Wiki, witam Was po raz kolejny tutaj na moim kanale. Dzisiaj z moimi gośćmi, z Kalim i z Madzią, a bardziej z Madzią i z Kalim, ponieważ
Hej,
Dzień dobry, dzień
kobiety są pierwsze.
właśnie.
dobry.
Nie jedz tego, please.
Dzień dobry.
Mamy dzisiaj dla Was, tak jak widzicie po tytule, e, dekorację pierników. Będzie to wyzwanie, będzie to tak naprawdę rywalizacja, ponieważ ten, kto e, zrobi najładniejsze pierniki, Wy będziecie oceniać, wygra.
Co wygrywa? Ale co wygra?
Tytuł najlepszego deko- dekoranta pierników.
Pierni...
Ja mam...
Najlepszego piernikarza? Co?
Tak.
Piernika. Ja chcę powiedzieć, że jestem najmniej uzdolniona arty- artystycznie z tej grupy ludzi,
Nie powiedziałabym.
A ja y, wierzę, że nagroda publiczności przypadnie mnie, więc y, głosujcie na mnie, bo nie wiem, czy będzie nagroda, będzie można?
także... Nagroda publiczności. No.
Yy, tak, to będą widzowie decydować. Wy będziecie decydować, my nie będziemy sobie przyznawać raczej punktów. Chociaż, co myślicie?
Nie, raczej nie.
Nie wiem, mnie smakują te cukierki.
Myślę, że nie.
Nie, bo nie, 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 nie będziemy, nie będziemy e, obiektywni w ogóle.
Myślę, że wy będziecie jury dzisiaj. Tak, totalnie. Więc myślę, że tak, zasady są takie. Jak widzicie, tutaj mamy dużo fajnych rzeczy, mamy kolorowe pisaki, mamy dekoracje i mamy też każdy trzy takie same pierniki.
Uuu.
Ja je robiłam na ostatnim odcinku.
Druga kamera.
Na ostatnim odcinku ja je robiłam. <laughs> Macie tam widać trochę.
<laughs>
<laughs> Specjalnie.
Pewnie je pamiętacie, jeśli oglądaliście.
A, to są te, no.
Tak. W sensie to, to są jakby z tego ciasta, ale to są nowe.
Ale pachną.
Gość tutaj jakiś jest, gościu.
Pachną, no. Dobra.
Fajny.
Myślę, że nie ma co, zaczynamy, tylko nie wiem...
A to jest jakiś czas? Czas start albo coś?
Yy, ustaliliśmy, że mamy dwie minuty na każdego piernika, a później będziemy je pokazywać i omawiać nasze dzieła, co, na, jaka jest nasza, wiecie.
Ej, to będzie serio trzeba się sprężyć.
Jestem zestresowana.
Tak.
Tak, no runda pierwsza. Y, co wybieramy? Może gospodarz niech wybierze, jakiego sobie pierniczka pierwszego dekorujemy, co?
Ja myślę, że tu jest taki ludzik i myślę, że zaczniemy od hipka.
Hipek? <laughs> Dobra, to co?
Gość.
Rozgrzane łapy.
Ja się boję.
Ja też się boję.
Uwaga. Stoper, stoper, stoper.
Czas! Włączyłaś, Madzia, stoper?
Aha, nie, już włączam. E, trzy, cztery, no.
O, shit, zwykle wziąłem ja.
Każdy, każdy wziął.
Y...
Aha, robimy tego gościa.
Tak.
Tak, tak, no. Ja mam plan. Jezu, jaki ja mam plan.
Ja powiem wam, że nie mam planu.
Jezus, ale mi się ręce trzęsą, pewnie widzicie to.
Ja mam straszny plan i uwielbiam po prostu już mój plan. Nie podglądać proszę, generalnie.
Nie będziemy pewnie nic mówić.
Ale zepsułam, Boże.
O ja, ale ładne to.
Każdy musi potem co? Przedstawić chyba.
Ale zepsułam to, Boże święty, zepsułam jak
<laughs>
Ej,
Ale
cholera.
ciężko. Ja nie wiem ile...
skupienie, moi drodzy.
Została minuta dwadzieścia trzy, kochani.
Minuta dwadzieścia trzy?
Ej, nie, to jest za krótko.
Nie, nie, dobrze, dobrze. Co będziesz miała, to będziesz miała, no.
Nie, no to jest cringe'owina jakaś, kochani.
<laughs>
Ja zrobiłam źle.
Za długie paznokcie. Mam za długie paznokcie, nie trafię.
Ej, to jest...
Aaaa!
Ale to jest cringe.
Nie!
<laughs> Nie, nie. O nie, oko zepsułem.
Nie. Boże święty, ja myślałam, że to ładniej zrobimy jakoś.
<laughs>
Nie!
Ale to jest tragedia.
Wika ma niezłego, nie? Ej, to jest moja runda. Ja, ja wierzę w potencjał mojego projektu.
Nie wytrzymam.
Mam projekt przerąbany. Ile sekund?
trzydzieści dziewięć sekund. Czemu ty cały czas używasz tego samego? Też bym może chciała zielony.
No ale jest zajęty.
Ej, naprawdę, powiem wam, że jestem zażenowana sobą.
<laughs> Ej, to jest moja runda.
Ej, nie.
Ja zaraz jak wam opowiem, co to jest, no jak tam czas. Halo, ja już skończyłem.
Zaraz będzie pikał pewnie.
Chociaż nie, w sumie mógłbym coś mu tu dodać jeszcze. Chociaż nie, zepsuję.
Koniec!
Ej, nie.
Koniec, koniec, koniec.
Uuu.
Dobrze, przejdźmy do przedstawień w takim razie. Może zacznę od siebie. Moi drodzy, mój ludzik to jest tak zwany ludzik Shrek, który wyszedł mi idealnie. Zrobiłem szelki.
Zarąbisty, super jest.
Szelki zrobiłeś faktycznie.
Ale koks, naprawdę się jaram.
Ale on nie ma, nie ma uśmiechu ani nic.
Bo nie zdążyłem, ale wygląda tak. To jest Shrek. Ej, ale w podglądzie fajnie wygląda.
Pokaż tutaj.
Teraz widzicie pewnie przebite, jak Shreko wygląda, ale jest naprawdę, wydaje mi się, że no lepsze, nie będę miał lepszej rundy niż to.
Ja jestem zła na siebie, bo ja popatrzyłam na Kaliego, jak on, wiecie, yy, nakłada jakby pierwszą warstwę i ja zrobiłam tak samo, zamiast zrobić kontury, a nie... No widzicie zresztą teraz na ekranie mój, który, ja nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest bałwan,
<laughs>
Wygląda jakby miał
To wygląda jak
czy...
wąsa, wygląda jakby miał wąsa, no.
mucha, to jak mucha taka, czy coś, nie wiem.
Nie, tragedia, ja się nie przyznaję do niego.
<laughs>
Sorry, gościu, ale nie jesteś mój.
Okej.
Eee, ja, a ja mam gościa, który ma ubranko ładne, kubraczek, wszystko, tylko mu, zobaczcie, nie wyszły oczy, bo nie trafiłam i tu jedno oko, bo mam za długie paznokcie, nie mogłam trafić w
I?
Ale ładny wyszedł.
oko. Eee, ale wyszedł tak, też widzicie pewnie na przebitce, jest, jest bardzo fajnie.
Ja jestem zawiedziona, kochani.
Ej, super to wygląda, jak tu niebieskie się oznacza, niebieskie gwiazdki gościa.
No, ja właśnie mówię o tym. Generalnie myślę, że możecie pisać w komentarzach, yy, wiecie, ludzik i, i zestawienie.
Fajnie. Na przykład ludzik Kali, yy, choinka Madzia.
Tak. Choinka Madzia i serce Wika.
Choinka ktoś tam, tak, i podliczymy to później. Więc moi drodzy, tak wygląda runda numer jeden. Mm.
Przechodzimy do numeru, do numer dwa. Ja mam nadzieję, że pokażę trochę lepsze, ładniejsze skille, skille dokładnie.
Skillsy.
I myślę, że teraz zrobimy sobie choinkę.
Choinka. O, choinka.
Uwaga, czas, start.
Ej, choinka, tak? O Jezus. Y, coś miałem mówić.
Aha, no to ja wzięłam coś, co pewnie nie działa, bo nawet to nie działa.
O nie, no kurde, wziąłem, wziąłem najlepsze kolory. Ej, generalnie y, to...
Tylko mnie proszę nie pykać, please.
To nie działa!
Y, czy to musi być świąteczny motyw, czy to może być choinka, która rośnie...
Nie, to dasz mi zielony? O, świetnie.
Która jest oszroniona na przykład.
Ja myślę, że y, możecie zrobić jak chcecie. Może być oszroniona, może być oszroko-, oszrekowana, wszystko może być.
Ja wszystkie chyba będę miała w tym samym stylu.
Kurde, ja coś tu próbuję kombinować, ale to...
Ja zjadłam cukierka prawie.
To nie jest, to nie jest takie proste. Nie wiem, czy wy lubicie tak sobie dekorować pierniki. Ja na przykład robię to drugi raz w życiu i w sumie...
Możecie napisać też, no. Sorry, ale rozsypałam tutaj gwiazdki, bo nie mam czasu.
W sumie jest fajna zabawa.
Napiszcie nam w komentarzach, czy wy już dekorowaliście pierniki w tym roku, upsi, e, albo czy macie zamiar i czy jest taka tradycja u
Eee...
Albo a propos u was, czy jest choinka na przykład, bo my teraz dekorujemy choinkę, ale u nas w domu z Maddie yy, zazwyczaj choinka pojawia się stricte
was też.
E, dzień przed Wigilią.
dzień przed Wigilią, czajcie?
No.
A ja nie pamiętam, powiem wam, jak jest u mnie.
Nie... No właśnie, ty masz trochę wcześniej chyba.
Ja chyba wcześniej troszkę, no.
Ty masz, tak, ty masz chyba trochę wcześniej.
Natomiast my, no to mamy tak, wiesz... O, dobra, mogę podglądnąć trochę jak macie, mogę.
Nie podglądać, proszę nic.
Mogę podglądać trochę jak macie.
Ile mamy czasu, Madzia?
E, czterdzieści trzy, ojej.
Uuu, jakoś tak ten czas...
O, czterdzieści trzy sekundy?
No, to ja tu jeszcze coś dorobię.
Ja pierdzieli. Ej, kurde, ja naprawdę się dzisiaj jestem pod wrażeniem samego siebie. Nie żeby coś, ale czasami zdarza mi się po prostu robić beznadziejne rzeczy.
Bardzo często zdarza ci się robić.
Nie, no ja jestem zawiedziona, jak ja to dzisiaj... Ale wiecie, że to się rozpuści po prostu potem.
<laughs> Co jest? Ale nie, to może stwardnieć. Są gwiazdki gdzieś? To jest gwiazdka, ale taka...
Są, no tu masz wysypane.
Co jest?
Tu są, leżą.
Tu są.
Tu są, leżą.
A, sorry. Jezu.
Ja, ja skończyłam.
Niam, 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 niam.
trzynaście sekund.
O nie, Shreka uderzyłem. Ile sekund?
trzynaście.
Dobra, to opowiedz Kali o swojej.
Kali, Kali ma trochę za smutną. Moja, y, patrząc na dziewczyny, wydaje się być trochę smutna, tak jakby ją, nie wiem, no jakby już jej się nie chciało.
Trochę ty kolor zły wybrałeś, nie?
No ale zabrałyście mi zielone kolory, no to wiecie.
Moja już zsiwiała. No. Zsiwiała już.
Siwiała, tak?
Y, moja choinka jest bardzo ładna, jestem zadowolona, chociaż y, trochę tym różowym kolorem źle zajechałam.
Y.
Y, I też mam dwie gwiazdki, bo jedna y, została przykryta przez różowy lukier i dałam drugą, jak widzicie, <laughs> więc...
A ty masz bardzo tak różowo-kolorowo, nie? Madzia też się trzyma swojego stylu, ten niebieski.
No, tak mam.
U ciebie jest Wika różowy, u Madzi niebieski.
No. Ja jakby wszystko mam wrażenie, w sensie wszystko, że te dwa pierniki do siebie
Pasuje do siebie. U mnie też, u
Mm.
pasują, no.
mnie...
I podoba mi się ta.
No.
No moje, moje nie.
Moja, moja jest taka jakby bardzo normalna.
Fajnie, ja, ja, ja mi się dużo bardziej podoba ta choinka niż ten mój ludzik.
Moi drodzy, zapraszamy do wołtowania w komentarzach, bo jesteśmy bardzo
Naprawdę.
Kogo choina jest yy, najlepsza?
ciekawi. Kogo hojna.
I zapraszamy też do mnie na film, bo tam było fajnie odnośnie choinki.
Tak. U Madzi był super film, dokładnie, bardzo fajny film, także możecie wpadać.
Także zapraszamy.
I bierzemy się teraz za dekorację ostatniego naszego serca.
Serduszko.
Serduszko dla was, serduszko dla ciebie.
I ustalam zasady, że w tym serduszku musi być jakiś element związany z tą osobą, która to dekoruje.
No.
Właśnie tak chciałam zrobić.
O!
Bye!
Bye! Trzy, cztery.
Cztery.
Ale mam pomysła.
Szkoda, że nie ma fioletowego.
Tylko kurde mi się nie ten. Ta masa już nie działa. Żółta. Kto żółtą z żółtej korzystał? Wika wykorzystała cały żółty kolor.
Nie.
Ej, ostatnią rundę sobie zepsuję przez to.
No i a mi bardzo dobrze idzie. Tylko boję się, że, że się nie zmieszczę z tym, co chcę napisać.
No, mi to tak średnio.
Ja walczę, Jezu, wycis wycisnąłem całą tubkę.
Ale tą żółtą? Sorry, że tak
Tak.
No bardzo rozsypuję.
rozsypuję to. Ja to posprzątam zaraz, sorry.
To jest presja...
E, siedzimy w moim pokoju.
Przepraszam.
<laughs> Presja czasu, presja czasu.
Ja, słodkie!
A, ja też chciałam tak zrobić.
O Jezu, jak ładnie. O,
Słodziutkie! Jednak nie jestem, wiecie?
o nie.
Jednak nie jestem za dobrą.
Co się stało? Kali, coś ty zrobił. Tak ci dobrze szło.
Ja chciałem, miałem taką wizję, ja wiedziałem, że to prędzej czy później się źle skończy. O mój Boże.
Jestem słodka jak landrynka.
Tak ci dobrze szło.
<laughs> Macie, co ty gadasz? <laughs> dziewięć, osiem, siedem, sześć,
Ej, to, ale twoje masz słodziutkie, ja mam takie.
Ładne też masz.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Jas! E, mój piernik jest e, z napisem Wiki. Dookoła ma obramówkę e, cukierkową, taką candy sweet girl jak ja.
Jak to pie pięknie, pięknie powiedziane.
No i jest w takiej kolorystyce, która w sumie no zielonego jakoś nie, wiecie, nie kojarzy się z nim, ani niebieski, ale różowy już troszkę tak, bo taki mój od zawsze ulubiony kolor.
To z moim Shrekiem by pasowało.
No, do Shreka pasuje.
No, więc, więc tak. A ty, Kali, co myślisz o swoim?
<laughs> Powiem tak, pięknie zawinąłem literkę T.
Twój jest sztos. Tak, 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 o tym samym pomyślałam.
<laughs> Mnie się podoba, no. No, miało być coś związanego ze mną, jest, mogło być lepiej dopracowane, ale wydaje mi się, że nie jest źle.
Nie, ale spoko jest.
Maddie?
Maddie ma piękne.
Y, ja napisałam pięknie Maddie, tylko że troszeczkę zepsułam tymi, y,
O.
Piękne.
tymi słodkimi i tu miały być serduszka, ale troszkę mi jedno mi tylko ładnie wyszło, reszta nie. Ale Maddie jakoś ładnie, tak ja, nie, ja tak ładnie nie piszę. Bardzo ładnie, bardzo ładnie napisane, także jestem
Ładne, bardzo ładnie to wygląda. No.
Mm.
zadowolona. I wszystkie w ogóle są w bardzo podobnym stylu, bardzo mi się podoba.
Tak. Teraz widzicie na ekranie wszystkie pierniczki każdego z nas, tak żebyście mogli jeszcze raz zagłosować, kto powinien dzisiaj wygrać, kto zrobił najpiękniejsze pierniczki. Napiszcie w komentarzu, czy wy robiliście już pierniczki. Jeśli tak, to możecie się podzielić na Insta, na Dmage'ów jakimiś zdjęciami. Ja chętnie pooglądam. Wpadajcie także do Madzi, a tu jest Madzia, no i patrzę na ekran. Do Madzi wpadajcie na świetny odcinek muzyczny. I co?
Zapraszam.
Widzimy się już w następnym odcinku.
Zostawcie łapę świąteczną. Wszystkiego dobrego na święta.
Wszystkiego wesołych świąt!
Zapomnieliśmy o tym powiedzieć. Wesołych świąt.
Buziaki, pa!
Tak, wesołych świąt! Love you, bye!
Bye!